Witam, widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a znowu, bo mega wam się podoba y, Minecraft. I dzisiaj mm, wbijamy brąza trójkę. Y, no i co? Jest najnowsza mapa, więc git. Dobra, widzowie. O, uuu, to było ładne. A im coraz lepszy. <laughs> Yy, paskudna przystań. Lecimy. Zobacz, yy, teraz będzie timelapse. Ile tu jest graczy? Gracze, zostawcie mnie! Tu jest amunicja. Nice. Mam jakąś pompę, to jest ważne. Dobra. Mamy lepszą pompę. Um... Oj, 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 oj. Problem. Byt. Dobra. Jo, jo. Można wejść do... Można. A, ale dobra. E, wyjdź z ukrycia. Skrzyneczka, dajcie mi pompę gromową, co była w tamtym odcinku z Fortnite'a. O, cześć panie kapitanie. E, no i nie mam pana kapitana. Mogę tak to rozwalić? Nie da się. Są tu, jest tu gracz. Oj.
Nice. Tam jest zrzut. Fajnie. Uuu. Oj. Nieważne, widzowie. Um, jest grom pompa może? Tu jest ammo, Chuck Jack. Dobra. Uuu. One shot, one shot. Siema. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, że bijecie mnie we dwoje. One shot. Uuu. O, dziewięćdziesiąt. Dead. Double click. <laughs> Pompa, git. Gromowa. Dobra, nie. Jestem już piramidy. Ej, typie. Ojeju, to musiało boleć. Ale bombiki tu grają. Jakby wiem, że to brąz dwuja. Bez przesady. Okej, z pleców mnie bije, ale mnie to na razie nie obchodzi. <clears throat> No na razie obchodzi zrzut.
Mm. Co to jest? Mamut. Ej, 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 ej. Czekaj, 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 typie, dogadajmy się. Nie chciałeś się dogadać, nie moja wina. No i wróciła rybka do morza. A bananek zaraz będzie w, w sałatce. Jest jeszcze okej. Mała pota. Ty. Nie podobało mi się. Na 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 na. Na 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 na. Wow. Dobra, to ładnie wywinąłem. Tu jest sobie mały gracz, la la le lo la. E, mam więcej kill niż w tamtym meczu, nawet git. Git wynik. Tra la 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 la. Tu jest mały sobie typek, tra la la la. Dobra. Um, jetpack. A W P. Da się mieć, dobra, dziwne. Mm. Ojeju. Można jeździć autami? Nie, nie można. Ja myślałem. Ym... O, restart się kończył, ja jeszcze nie zginąłem ani razu. Bo jak skoczyłem. Adam ma już sto dwa metry. On ma koronę. Git. Lepsza A W P. Upgrade. Skąd? Skąd?
Halo? Jesteś tu? O, Skull Trooper. Dobra, trudno. <sighs> Dobra. O, zrzut. Może będę... Ajajaj! Mm, jest problem, jest, jest. Dobra, ale to potem zrzut. Oni się tu biją. Proszę. Mm. Top cztery. Wygram to. To jest tak mało prawdopodobne, że ja to wygram. Ale ja w siebie wierzę. Tam jest rzut, który nie wiem, czy ryzykować. Za to. Okej, top dwa. Let's go! Let's go! Ja zawsze powracam. <laughs> Ile? trzysta trzysta tysięcy expa. Pobieranie wyników. Brąz trzy. Brąz trzy będzie. Ponad sto, pro, sto pro, ponad sto. dwadzieścia likwidacji. Ojeju.
Dobra, widzowie, dziękuję za odcinek. O, udało się wszystko. Więc jest git. Mamy jedną, jedną. Mamy jedną wygraną z koronką na odcinku. Dziękuję, że byliście. No i wszystkiego dobrego. No i co? Nowa mapa wystartowała, możecie sobie zagrać. Dobra, widzowie. Ym, wszystkiego dobrego. No i pa.